Witam. Teraz zrobimy sobie zestaw kilku ćwiczeń rozciągających, które możecie zrobić po ćwiczeniach wzmacniających. Leżymy na plecach, przyciągamy kolana w stronę klatki piersiowej, chwytamy za piszczele, nogi w rozkroku na szerokość bioder i trzymamy rozciągnięcie. Tak, żebyście czuli, jak się rozciąga odcinek lędźwiowy w dole pleców. Trzymamy, łokcie szeroko, oddychamy spokojnie. Możecie leciutko unieść krzyż, tak? Leciutko unosimy kość krzyżową, przyciągamy jeszcze bliżej kolana i spokojnie odkładamy. Stopy razem, kolana razem złączone, ręce szeroko do boku. Wdech nosem, na wydechu skręcamy na lewą stronę, a głowa idzie na prawo. Pamiętajcie, łopatki są na macie, pośladek w górze. I powolutku wracamy do środka. I druga strona. Na prawo, patrzymy na lewo, oddychamy. Spokojny wdech i wydech. I powoli wracamy do środka. Unosimy kolana. Odkładamy sobie prawą stopę na lewe kolano. Chwytamy pod udem. Wychodzimy w górę i na wydechu odkładamy plecy. Jednocześnie staramy się przyciągnąć nogę do siebie. Poczujecie rozciągnięcie na prawym pośladku. I zmieniamy teraz druga strona. Lewo na prawo, wychodzimy w górę i odkładamy plecy. Rozciągamy lewy pośladek, spokojnie oddychamy. Wdech nosem, wydech ustami. Zostajemy pod prawym kolanem, zaokrąglamy się, głowa do mostka, broda i w górę. Przechodzimy sobie do siadu prostego. Łączymy ze sobą pięty, nogi, ściskamy wnętrza ud, kolce biodrowe bardziej do przodu, pośladki w tył. I kładziemy się skłon w przód, staramy się chwycić za palce, głowa do kolan, trzymamy pozycję.
Rozciągamy sobie grupę kulszowo-goleniową, tylnią część ud i powolutku wracamy w górę. Przekładamy prawą nogę za lewe udo. Przyciągamy sobie lewą ręką łokieć, łokciem kolano do klatki piersiowej, tak żebyśmy poczuli mocno pośladek. Prawa ręka do tyłu i patrzymy w tył za bark. Oddychamy wdech i wydech. I powoli wracamy do środka. Zmieniamy teraz druga noga. Przyciągamy. Ręka w tył i patrzymy za bark. I powoli wracamy do środka. Przechodzimy sobie do klęku otwartego. Nadgarstki pod barkami. Koci grzbiet. Broda do mostka, patrzymy na brzuch, wdech, okrągłe plecy i wydech, broda w górę. Wdech i wydech, wklęsłe plecy. Wdech i wydech. I wydech. Ok, prawa noga w przód, lewa noga, kolano zgięte do podłogi. Staramy się schować kość ogonową. Podciągamy lekko pod pośladki, wciągamy brzuch, ręce przed siebie, ręce wzdłuż ciała, patrzymy przed siebie i trzymamy pozycję. Rozciągamy sobie teraz grupę mięśni biodrowo-lędźwiowych. Często mamy je spięte, dlatego trzeba je rozciągnąć pod koniec zajęć. I druga noga. Tak, staramy się wyczuć napięcie, rozciąganie na czworobocznym z przodu, kolano w dół. Uwaga, zwróćcie uwagę na drugie, drugą nogę, kolano na linii spiętą. Chowamy kość ogonową, łopatki w tył, patrzymy przed siebie. Trzymamy rozciągnięcie. Rozciągamy zawsze minimum dwadzieścia sekund. I nie pulsujemy podczas rozciągnięć, bo w ten sposób sobie możemy tylko zaszkodzić. Trzymamy rozciągnięcie. Ok. Powolutku wracamy. I pupa w górę. Prostujemy kolana. Luźny zwis. Chwytamy się za łokcie, patrzymy się na kolana. Luźniutko głowa, ramiona.
Puszczamy ręce, robimy wdech nosem. Na wydechu przyciągamy pępek do brzucha, do kręgosłupa i rolujemy się w górę. I w końcu wdech nosem i wydech. Wdech. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne ćwiczenia.